Tutaj, bo jakby było jeszcze więcej osób, to wyciągniemy tutaj ten stolik, wiesz? O właśnie.
Chętna, pani się uśmiecha. Zapraszam.
Tak,
Już się nikt nie uśmiechnie.
Ewa Chojnicka, dyrektor Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży w Bydgoszczy. Nasza placówka prowadzi działalność szkoleniową oraz pośrednictwo pracy, doradztwo zawodowe dla młodzieży w wieku 15-25 lat. W tegoroczne wakacje organizujemy kursy prowadzone przez naszych wolontariuszy, czyli osoby, które mają kompetencje, umiejętności, natomiast brakuje im doświadczenia w pracy z młodzieżą. Nasza instytucja pozwala zorganizować tego typu przedsięwzięcie. Zapraszamy młodzież na różne zajęcia. W te wakacje organizujemy zajęcia językowe, między innymi zajęcia z języka chińskiego. Zgłosiła się do nas pani, która uczyła się tego języka, pracowała kilka lat w Chinach i chciałaby się podzielić swoim doświadczeniem i umiejętnościami w tej dziedzinie z bydgoską młodzieżą.
Dlaczego właśnie chiński?
Akurat taka osoba zgłosiła się do nas, ale zapraszamy wszystkie osoby o różnych pasjach, zainteresowaniach, kwalifikacjach, które chciałyby po prostu zachęcić młodych ludzi do poznawania nowych dziedzin, nie tylko językowych, ale również nauki i innych pasji.
Jeżeli chodzi o chiński, to lista chętnych już jest zamknięta.
Dzisiaj odbywają się pierwsze zajęcia informacyjne. Grupa była zamknięta, jednak zainteresowanie przekroczyło nasze oczekiwania. Myślę, że jeżeli jeszcze ktoś będzie chętny, zapraszamy serdecznie na zajęcia.
Ale pani jeszcze moment, sekunda. Czy pani jeszcze sekundka?
Potrafisz już powiedzieć swoje imię po chińsku?
Nie. Nie, nie będę próbować.
Dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w takich zajęciach?
O matko. No, uważam, że to dobrze spędzony czas. Można się nauczyć czegoś i ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Bo tu jeszcze o kulturze chińskiej miało być prowadzone.
Jak chcesz wykorzystać tę wiedzę?
Nie umiem rozmawiać z ludźmi.
Chcę się nauczyć języka chińskiego, żeby móc rozmawiać z Chińczykami.
Myślę, że ten kurs może mnie zainteresować i mam nadzieję, że w przyszłości będę się rozwijać, jeżeli chodzi o język chiński.
你们好. Powinniście w tej chwili odpowiedzieć ni hao. To było dość zabawne, jak ja coś pisałam i mnie poprawiano. Wasze imiona przetłumaczone na język chiński to jest w zasadzie fonetyczna wymowa, która pozwala Chińczykowi wymówić to imię.
Wyróżniamy cztery tony. I każda sylaba. Ogólnie w Chinach nie mamy czegoś takiego jak takie kratki, które my używamy. To było dość zabawne, jak ja coś pisałam, to mnie poprawiano. Wiadomo, Chiny mają ponad 2000 lat historii. To się kształtowało w ciągu tylu